Podnica umyta zobaczymy, czy to przyniosło jakieś rezultaty. Czy też nie? Co jest Kurwa, to taka górka. Wyciągarka? wyciągarka. Nie, no. Na Jak byłby tutaj mostek, jak byłby tutaj mostek, to bym wam pokazał jak to się jak to biegać, nie? Chwilę

Ja się nie kleję, ale kopci? Mówisz tak, żeby włączyć, a ja powiem, daj ja Ci wyjadę. Dobra. No, dobra. I ja patrzę, ja patrzę. Wysiądź, Zobaczymy, jak Marecki sobie poradzi mm -hmm. w tej sytuacji. <głosy> <głosy> Przecież widzisz, że testuje. Umyję teraz oponę, żeby przyczepność trochę poprawić. Ale była umowa z miejsca, a nie z rozbiegiem. No właśnie. Tak się kinia jeździ, żebyś wiedziała. Była, żeby wyjechać. Martyn nawet się jeździć. na blondyna, blondyna Martem Daję radę, daję radę fraudowo. Jedzie za nami. to co, co, jakby była jakaś polanka czy coś, to mam się zatrzymywać, czy jechać tam do Toruja. No a obiadowa. nie wiem jest tylko Ja też ale ja tam chcecie. jak wyjdziemy z Europy, to dzieci tak będziecie do szkoły jeździć. To się trzeba przy, przygotować na to. Coś tam im się ciągnie za tym karawanem. A co my tutaj robimy? Postój śniadaniowy, czy co? Dobra droga, no ale innej nie mamy. No do góry jeszcze była. No czekaj. Czy na dół? No do góry jeszcze była, Marek. Coś? Do góry była jeszcze. To jest, to jest to co chcemy jechać tylko nie wiemy jaka jest tej drogi jak, jakość tej drogi wysypana kamieniem to jest normalny, wiesz, autostrada droga krajowa jechaliśmy w ślepą ulicę nie dość, że się nie ma jak wykręcić to kingowóz już nie chce zapalić zupełnie coś się Jerry, a ty nie urwałeś anteny czy z ręczniaka mówiłeś? Nie właśnie... Antena i ty jeszcze wiesz, że jesteś zaszumiony, cię ledwo odbieram. Ale ta pompa tak jęczała już wcześniej? Tak. To jest pomaganie? Nie. w ogóle wyłączy do... A, Kontrolne zwarcie na akumulatorze. <enjolema> <śm <śmgentle> Może <moro> <muchania> <much <timeline> <muchMom> odpali teraz. No to pompa się zesrała. Ta, ta pompa kurwa dziwnie działa. Ale przytrzymaj, a nie, kurwa tak. Kale, nie idzie paliwo to zawsze wysokiego. Zdajmy Nie, zawsze. Nie, stop. Chce stop. Stop, stop. Tak? Kto, kto, wez... To spróbuj to podpalić. Zobaczy no. to. Jak będziesz benzyną, to już nie mam Może nam Potterzus. też. Jest podejrzenie, że gościu zatankował benzynę zamiast ropy. E masz paragon? Nie, bo to Przemysław ogarnia. co, to, to jest za rzadkie, jak to, na ropę mi się ee, wydaje. Przemysław, masz z paragonu? Nie mam, nie brałem. Radzimy paliwo. Robimy kontrolę porównawczą. Mm -hmm. Idzie? Mm -hmm. Kodery, kur... na, no nie zasisi za bardzo. O, jak już tu Ci wejdzie, próbuj na dół. Mm -hmm. Co? Wodę? Kubek? No to trzeba było do butelki zasać. Do butelki musi zasać. Do butelki. W paragonie okazało się, że jest diesel. Tak więc robimy akcję sprawdź pompę. A no ta jest na pewno dobra? Znaczy ona była, ale sprawna to jak zapasowała się nawaryjnie. A spuszczaliście od nas szafa? Tym? Tak, nie no. wyglądało po bardzo tak, tak? samo. No. Nie on by inaczej wtedy palił, bo wiesz, klekotą wtedy A Wiesz, my żeśmy zatankowali u nas 70 tak. litrów, czyli prawie cały zbiornik, nie? To byśmy od razu czuli jakąś różnicę. Tak. A dużo jest zachodu, żeby ją wykręcić? Nie tak dużo. rozepni już to za silanką. Mhm. No wymyta człowiek. Już <śmieniu> można marecki podpinać pompę? Eee, tak to już Dziękuję. Czekaj, nie, nie jest włączony zapłon? Nie. Dobra. Dobra, spróbujcie. Przełączaj zapłon, zobaczymy. Proszę. Czy będzie lepiej sikała? Czy tak samo? Zapłacona jeszcze. Dobra, no, oj, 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 oj. Proszę na zdrowie. Szybciej. Tak jakby szybciej trochę. Hmm. To jest jednak niezawodny środek transportu. Napędzany owsem. Da się elegancko zorganizować, da się. Pochyłość nie przeszkadza. A tu proszę. Technika nowoczesna, silniki z BMW. I dupa. Podłączyłem się? Tak. Nie sika, ale inaczej bzyczy. Tak, ciszej chodzi. Dobra, niech sobie... Wytyk, yy, powietrze? W no, bo no teraz ma układ powrotny, bo do, do zbiornika powinno wracać paliwa z tym, a, a tutaj ty? jak wraca? No chuj, jak nie wraca Musi być powrót kurwa Musi być powrót, bo. no o, poczekaj, poczekaj, e, musisz poczekać. Poczekaj, poczekaj na teraz 7 sekund Poczekaj, musisz poczekać na zapłonie, bo to jest tam pokroczone I teraz? I jeszcze raz Czekaj. No Naprawione dziury. Trochę będziesz śmierdział ropą. No nie no, wy to wyjeżdżacie tam. No weź że, że nowy silnik, nowa pompa. Testuj, nie bądź miękka faja. Dziadki nie wjechały, Kinga, masz szansę Głanowa do góry i jeszcze kamy no. no właśnie no tak. na, na kamieniach masz dobrą przyczepność no, Blokada wylec. i łycha No spróbuj chociaż nie? Nie To jedziemy dalej, nie? No, bo tutaj trochę piździ. Jak Stasiu to... A jest jakieś miejsce gdzieś tam trochę niżej, jakieś takie właśnie. No, Koleż, zatrzy... zjeżdżaliśmy i zatrzymaliśmy się w takim wąwozie. Bab... nie no. babki szły gdzieś tam z grzybami. takie no. było w miarę wypłaszczenie. Myślę, że tam będzie lepiej. No, może wiesz, no tutaj jesteśmy coś tam... na szczycie i no. jest słabo. No, no, tam jest na pewno niżej, nie? No. no dobra, to jedziemy. W tych pięknych okolicznościach przyrody będziemy ci spożywać zimny alkohol oraz pyszne jedzonko, które sobie zaraz przygo... przygotujemy. Czy to jest dobry plan? Bardzo, bardzo dobry. dobry. Tylko jak będzie tak mi szumiało przez całą noc, to ja będę musiał wstawać sikać A, ma, a ta, tam są nami. Ale już furą? Tak, dalej czasie mi drzwi Przestawiamy się Ale piękne choiny, czujesz się, jakby się święta zbliżały. Mamy jakie bombki i światełka choinkowe żebyśmy postanowili trochę zjechać z głównego traktu, kota tutaj na tą boczną wyspę. A co, baretki tu zostaje? Covidowo? Covidowo. Chopin, zdrowie? Ta, to lampy. Ja mam podpałkę w bagażniku przyspanie przy takim trochę kudzie się dzisiaj sikać chciało to 3 minuty W razie żeśmy uruchomili generator ciepła w takiej formie I jeszcze jest pora, żeby przygotować strawę. Znamy od baby, ale baba dzisiaj będzie chyba z sosem pikantnym łzy lucyfera. I zobaczymy, który jest tu taki twardziej. Te żeberka trochę podrasować. Widzisz? No. Aha. żeberka na Ostró I Edycja jest 6 z 2021 roku. Także świeżynka. Ery, co ty tam znowu kombinujesz? No jest mały update. A co powiększasz? Otwór? Nie. Słuchaj, dałem zwykłą polską z zróbko. No. Działa? Zaraz to działa. Świeci się, świeci. Ale jaką wtyczkę? A do zapalniczki. pierwotny plan powrócił i wszystko ładnie działa. tutaj jesteś. Kombinator. A teraz powiększam dziurkę. I znowu wracamy do dziurek. Żeberka powolutku sobie dochodzą do ciepłości, bo były robione 3 dni temu. Baba zjedzona. Smalec wylizany. Matko kochana. Się dzieje, się dzieje, no to zakręcę. A. I słuchajcie, tutaj ten człowiek, który siedzi ze mną, ja go oświetlam tą, poszukuje Adama G. Komentatora z YouTube'a, bo no chciałby tego. go zaprosić na wymianę e, oleju. oleju do garażu. Tak więc Adam wie, o co chodzi. Marecki Adam, zaprasza. Tak, zapraszam serdecznie. No warto pisać ładne komentarze, bo nieładne, to nie ma zaproszeń. Gdzie? Ja mi nie masz? U nich jest pod samochodem Borzomi. pod No ja No przynieś no Co? Ja pójdę Borzomi! A po co po jednej przynosić? Przynieś ze cztery.